Ja zaczynam. Już włączone? Nie.
Czemu ty zaczynasz? Ja chcę zaczynać. Bo jestem twoim gościem, a gość zaczyna czy nie?
Nie. Gość nigdy nie zaczyna.
Goście nie zaczynają, także trzeba słuchać się żony.
Mm, dobra.
Dobrze. Głupio powiedziałem.
<laughs>
Zacznij pierwsza.
Dzisiejszy specjalny odcinek, bo ze specjalnym gościem, moim mężem.
Tada.
Dziś powiemy Wam o planowaniu. Dlaczego taki temat? Ze względu na to, że jesteśmy skrajnościami. Ja osobą, która kocha planować, oraz mąż, który...
Jestem mega spontaniczny.
Tak, więc powiemy Wam, jak to nam się udało zrobić, że jakoś żyjemy razem <laughs> i udaje nam się wszystko dobrze przeprowadzać z uwzględnieniem naszych preferencji.
I się nie zabijamy.
<laughs> Może to trochę skomplikowane, ale będzie bardzo, bardzo ciekawy temat i damy Wam wskazówki, jak to można właśnie zorganizować u siebie w życiu. W życiu prywatnym, ale i w życiu zawodowym.
No tak.
Słuchajcie, ja jestem właśnie miłośnikiem planowania i ja muszę mieć wszystko krok po kroku. Bardzo, bardzo dużo korzystam z planerów. Teraz z planera logopedy. Możesz mi dać planer logopedy, tam jest.
Yy, dobrze, pójdę po niego.
Tutaj zapisuję sobie wszystko krok po kroku, co zrobić, kiedy, jak, dokładnie z godziną. Wcześniej korzystałam z innych planerów, także to nie jest mój pierwszy planer. Miałam zawsze kalendarze, planery, mam w sumie całą taką stertę tych kalendarzy, bo nigdy ich nie wyrzucam, e, takich jakby zużytych. I zawsze moje życie planowałam sobie krok po kroku. A mój mąż...
Ja nie używam planerów. I nie będę używać planerów, ale znaleźliśmy pewien sposób, który razem udoskonalamy, wykorzystujemy i jakoś dajemy sobie wspólnie radę. Więc, więc opowiemy wam też o tym sposobie przede wszystkim.
Tak, to jest tak naprawdę jeden sposób, ale genialny. Bo y, ja gdy pracowałam y, i pracowałam nie w domu, a mój mąż pracował w domu, bardzo często denerwowałam się, że pewne zadania nie są wykonane, zrobione. Takie pewne zadania również firmowe. Prowadziliśmy razem wspólnie firmę i słuchajcie, ja chciałam pewne rzeczy, żeby były zrobione, zadania, ale też chciałam, czy one były wykonane, sprawdzić, więc dzwoniłam co chwilę i pytałam, a zrobiłeś to? A tamto zrobiłeś? A to, a to, a mój mąż nie, tego jeszcze nie, a może tak, ale generalnie byłeś sprawdzany.
Non stop.
Non stop. <laughs> A ja się denerwowałam, jak przychodziłam i zadania nie były wykonane.
Bo ty się w ogóle denerwujesz, jak zadania nie są wykonane. Nie tylko moje zadanie, ale też i twoje zadanie. Jeśli czegoś nie wykonasz, to chodzisz jak na szpilkach. No to bez różnicy jest, czy to były moje zadania, czy twoje zadania. Musieliśmy coś wymyśleć w końcu, bo się tak nie dało ciągnąć tego dalej.
Dokładnie. Żeby nie było tego sprawdzania, bo sprawdzanie nie,
Jest B.
Nie dla mnie, przede wszystkim.
<laughs> Nie, nie, w ogóle nie polecamy. Jakby nie powinno się sprawdzać, ale ja nie, nie mogłam inaczej. Jakby nie mogłam.
No bo słuchajcie, no jak można do dorosłego faceta pisać, dzwonić i pytać się, czy ty już to zrobiłeś, czy to zrobiłeś, czy to zrobiłeś?
Ale nie tak pytałam.
No nieważne, ale muszę to trochę zrobić z emocją, no bo to musi coś się dziać.
Zrobiłeś? <laughs>
A więc, no, nie, nie podobało mi się to znacząco.
Delikatnie pytałam.
No delikatnie, delikatnie, bo ty delikatny jesteś w tej rączce.
No. Dobra, i słuchajcie.
Delikatna.
I wpadliśmy na, go, znaczy w sumie nie wpadliśmy, tylko nam pod, na pewnym kursie online mieliśmy podsunięty taki pomysł na aplikację. I uwaga, to nie jest lokowanie produktu.
Chociaż polecamy.
<laughs> Chociaż polecamy tę aplikację, ale na pewno są jeszcze inne genialne aplikacje. Tylko chodzi o to, że my mamy taką aplikację, ona się jakoś tam nazywa
To jest MICROSOFT TO DO.
To Do, ok.
Gdzieś wam wyślemy później link, może pod, pod tym wideo.
Pod... Jak się da, tak?
Na pewno.
Dobra. W każdym razie e, aplikacja, jest ich dużo, tylko chodzi o samą jakby ideę. Aplikacja, gdzie mamy podział na z różne strefy, taką prywatną, bardziej zawodową i tam wpisujemy sobie zadania. I jak ja wpiszę zadanie, to jakby, znaczy widzisz je, a <laughs>
Ja je dostaję. No dobra, umówmy się, że, że po to to jest, żeby żona dawała mi zadania.
nie, nie, bo jak ja sobie, jak, jak wpisujemy zadanie, ja wpisuję zadanie, mogę oznaczyć, do kogo jest to zadanie.
Tak.
Czy ono jest do mnie i ja mam gdzieś zadzwonić i coś zrobić i gdzieś pójść, czy do męża. I jakby przydzielam.
Tak.
Mąż tak samo może sobie dodać zadanie i dodać, czy jest do ciebie, czy do mnie. Ty mi nie dajesz nigdy zadań, wiesz?
No jak nie? Dzisiaj ci dałem jakieś zadanie, tylko nie pamiętam jakie.
Tak? Teraz sobie myślę, że ja ci zawsze daję, albo ty sobie sam.
No a, o, ty, o to właśnie chodzi.
Albo ty sobie sam. <laughs> Ale generalnie ja mam podgląd, co robi Adrian, on ma podgląd, co robię ja i najlepsze jest to, że jak zadanie jest wykonane, klikamy, ono znika, jakby tam pojawia się na końcu listy, ale znika z zadań do wykonania i ja widzę, o, kupione są bułki, nie? Albo
Nie tylko widzisz, a słyszysz. To twój ulubiony dźwięk ostatnio.
<laughs> taki ping. Generalnie właśnie ta lista pozwoliła nam na mniejsze poczucie kontroli przy zwiększonej kontroli. <laughs> Tak jest. Nie, no coś tu jest, prawda? I zadania, widzimy ile jest zadań i czy jest na przykład dzień ciężki, czy taki luźniejszy, po właśnie liczbie zadań, bo tak to w głowie, zanim sobie przypomnimy co i jak. Zapisujemy też jakąś wizytę ważne u lekarza.
A, słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz. Na przykład każdego poniedziałku siadamy razem, we, we dwójkę wspólnie i omawiamy sobie plan tygodnia, plan zadań na tydzień, nie tylko związanych z biznesem, ale także i takich życiowych.
ważnych rzeczy, na które musimy zwracać uwagę. No i właśnie przez ten program możemy sobie te zadania po prostu dysponowywać, dzięki czemu później nie tracimy zbędny czas na to, żeby sobie przypomnieć pewne kwestie, tylko ustawiamy sobie przypomnienie, hej, zaraz masz spotkanie, hej, musi załatwić to, to i tamto. A to było ustalane yy, trzy cztery dni temu, także naprawdę fajna sprawa.
Tak, tak, bardzo polecamy. Właśnie tak jak mówię, wizyty jakieś u lekarza, albo że nie może ktoś kogoś zawieźć, czy musi przywieźć, czy zawieźć, czy kogoś trzeba odebrać, czy nie wiem, receptę wykupić, cokolwiek, ale jest to wszystko rozpisane, zapisane. Ja na przykład w takim jednym miejscu w naszym mieście jestem powiedzmy cztery razy w tygodniu i jak chcę sobie wykupić na przykład receptę w aptece, która jest tam, to ja sobie to zadanie zapisuję nie na sobotę, kiedy tam nie jestem, tylko na środę, kiedy tam jestem i wiem, że mam czas.
Jak normalny człowiek.
<laughs> I nie mam w głowie cały czas, o recepta czy cokolwiek innego, o to muszę zrobić koniecznie jak będę, tylko akurat tego dnia patrzę, o mam do wykupienia no chociażby tę receptę albo cokolwiek innego. Także naprawdę jest to bardzo, bardzo przydatne, lepsze niż zapisywanie.
No i, i przede wszystkim no jest to swobodne w, w związku małżeńskim, bo już nie dostaję telefonów właśnie takich typu, czy coś wykonałeś, czy nie wykonałeś.
A czy teraz byś nie dostawał, bo na zdalnym y, jesteśmy, znaczy jestem, jakby, <laughs> także...
No tak, no. Więc się widzimy dwadzieścia cztery godziny na dobę. No ale czasami się nie widujemy i nawet im masz swoją kontrolę.
Tak, tak, ale to chwilowo, tak, to zdalne. <laughs> Ale generalnie ja nie odeszłam od planowania, bo ja kocham planowanie i to jest moja miłość. Więc ja oprócz takich naszych, takich rodzinno, życiowo, biznesowo, jakichś tam lekarzowych spraw, które zapisujemy razem w To Do, to ja sobie osobno <laughs> mogę zapisywać swoje rzeczy, żeby kupić. Oczywiście mogę robić to w aplikacji, ale ja kocham też pisanie, więc zapisuję sobie nawet, no tak, zapisuję sobie różne rzeczy typu kupić podkład, bo mi się skończył, tak, czy cokolwiek innego, więc też nadal korzystam. Też czasami sobie robię taki spis dnia, czyli że o ósmej wstanę, o coś tam, coś tam, od dziesiątej będę to robiła.
Pacjentów sobie zapisujesz.
E, tak, tak, od, też, e, od dziesiątej to co, do jedenastej coś tam, więc jakby takie swoje prywatne, prywatne, jednak lubię papierową formę, więc korzystam z niej często, e, a takie nasze wspólne tam w aplikacji.
Pacjentów sobie zapisujesz. Tak. Takie nasze wspólne kontrolowanie męża w aplikacji.
Nie, to nie, nie, bo potem będą oglądać wszyscy i będą myśleć, że ja się tak kontroluję, a to nieprawda. Jakby bardziej zwracam na to uwagę, ale wiecie, no ktoś musi. Także to jest nasza metoda na planowanie i uważamy to To jest super metoda, nie?
Tak. Jest moc w tym.
No, bardzo, bardzo jest taka dobra, sprawdzona.
Mhm.
Polecamy. I rozwiązało to bardzo dużo naszych takich wyzwań.
Ko- tak, tak. Mieliśmy dość znaczny z tym konflikt razem, no bo mamy sprzeczność <laughs> interesów. Aga lubi planować, ja raczej jestem osobą spontaniczną, w związku z tym było ciężko ujarzmić ten nasz związek wspólny.
<laughs> W tym kontekście.
W tym kontekście oczywiście.
Czy konflikt to bym nie powiedziała, ale faktycznie spie- takie, no, takie, no my się nie kłócimy, ale takie, takie wiecie, że nie zrobiłeś, yy, nie, za- nie mówiłaś, albo a ja mówiłam, a ja mówiłam, o właśnie, o to jest jeszcze, muszę to powiedzieć.
Coś było nie tak. Były spięcia były czasami. Nie, nie. O.
Znacie coś takiego, <laughs> że mówicie trzy razy albo pięć mężowi, dziecku, komuś, że zrób, znaczy to płeć męska jest zwykle, no niestety, <laughs> e, zrób to i to. Nie wiem, na przykład wynieś pranie, wyniesiesz, wyniosę. Wynieś pranie, wyniesiesz, wyniosę. Tylko pamiętaj, wynieś pranie. Pamiętam, przychodzicie, niewyniesione. Ale nie, że ze, ze złości jakiejś, nie, absolutnie. Po prostu nie mówiłaś mi. No, trzy, cztery razy, albo najczęściej w sumie w takich drobnych rzeczach może mniej, ale gdzieś wyjście, prawda? Idziemy w sobotę gdzieś tam. Dobra. Potem jeszcze, a wiesz, w sobotę idziemy, dobra. Potem zbliża się sobota, no to się szykuj. Gdzie?
Gdzie? <laughs> No kiedyś tak było.
<laughs> Nie?
Teraz już tak nie ma.
Tak.
Teraz bardziej na moją korzyść. Bo jak czegoś nie zapiszesz, to mogę to wykorzystać. Bo już nie powiedziałaś. Nie powiedziałaś nic.
Więc to jest też dobre właśnie w takim, że zapomniałem, ale to nie jest złośliwość, tak?
Tak, oczywiście.
To jest po prostu yy, skleroza?
Nie wiem, nie nazwę tego.
<laughs> Znaczy ja bym to wzięła, że to mogło być centralne zaburzenie przetwarzania słuchowego. O tym już jakby dużo wiecie. <laughs> I myślę, że to może być ym, to, ale to wiecie, sprawdzimy to kiedyś.
W sensie, żeby coś będziesz mi sprawdzać.
<laughs> Zbadamy wyższe funkcje słuchowe.
<sighs> Jeszcze tego nie było.
<laughs> Dajcie znać pod odcinkiem, czy takie odcinki <laughs> są dla Was wspólne, ciekawe, czy interesujące, takie wiecie, z serca, ale takie luźne, no nie logopedyczne, albo troszkę logopedyczne, bo to jakby nawiązanie ma, żeby być lepszym logopedą i w ogóle funkcjonować lepiej w związku, ale też w ogóle wszędzie, bo to naprawdę ta aplikacja, ta i inne aplikacje mogą być używane w pracy między dwoma pracownikami, czy dziecko, rodzic, jakby to jest nie tylko mąż, żona, czy tam partner, partnerka, ale generalnie dajcie znać, jak ten odcinek, czy Wam się takie odcinki podobają, bo jak tak, to kupimy sobie kanapę i będziemy <laughs> rozmawiać na kanapie, bo teraz mamy takie warunki mniej sprzyjające.
Wspólne. Tak. Tak.
<laughs> Nie?
Ale próbujemy ze wszystkich sił, żebyście...
Ja siedzę na poduszce, żeby być wyżej, bo...
Tak. Bo jestem troszkę za duży.
<laughs> Tak.
Ale dajemy radę.
Skomentujcie, dajcie znać i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Bajo.